Spogląda na lewo i widzi, że Modric jest na dobrej pozycji do podania mu futbolówki, więc biegnie w przeciwnym kierunku, aby odciągnąć zawodnika rywali, który mógłby ewentualnie przeciąć podanie. Witam Was na analizie pozycji defensywnego pomocnika na przykładzie m.in. Casemiro z Realu Madryt i Rodriego z Manchesteru City. Zaczniemy od gry bez piłki i Casemiro. W obronie defensywny pomocnik jest odpowiedzialny za asekurację zawodników przy wrzutach z autu, głównie bocznego obrońcy. Musi on także zająć pozycję środkowego obrońcy, jeżeli ten wyjdzie wyżej, czy to od boku, czy to w środku wejdzie głębiej, aby odebrać bądź rozegrać piłkę. Przy wyjściu spod pressingu musi cały czas szukać wolnej przestrzeni, aby być opcją do podania lub, tak jak w tym przypadku, inteligentne zachowanie Brazylijczyka, spogląda na lewo i widzi, że Modric jest na dobrej pozycji do podania mu futbolówki, więc biegnie w przeciwnym kierunku, aby odciągnąć zawodnika rywali, który mógłby ewentualnie przeciąć podanie. Kolejna rzecz. Widząc kolegę z pomocy, który schodzi do rozegrania oraz dużą ilość zawodników w strefie, w której znajduje się, nie czeka, tylko biegnie w strefę, z której wyszedł cross. Następna sprawa, coś o czym często mówię w kwestii gry w pomocy, zgarnianie drugich piłek, czyli wybijanych, czy to od własnej obrony, czy to od obrony przeciwnika, o które walczą w powietrzu zawodnicy. W takich przypadkach defensywny pomocnik powinien wyprzedzać rywala i być bliżej piłki w celu jej przejęcia po główce. I ostatnia sprawa w przypadku Casemiro i gry bez piłki. Przy ataku pozycyjnym własnego zespołu powinien obserwować, gdzie jest rozgrywana piłka i cały czas podążać za nią wszerz boiska po to, aby być gotowym na doskok w celu przejęcia piłki. Teraz Rodri i gra z futbolówką przy nodze. Przy pierwszej sytuacji zauważcie, jak ważne jest to, w jaki sposób defensywny pomocnik przyjmuje piłkę, to znaczy tak zwane kierunkowe przyjęcie piłki. W tym przypadku przyjął on po prostu pod nogi, co nie dało mu opcji na podanie do przodu, bo zaraz przy nim był przeciwnik, a on był tyłem do kierunku rozgrywania ataku. Mógł przyjąć piłkę od razu odwracając się, wtedy widziałby, co się dzieje z przodu. Ale nie zawsze jest to dobre, no. Prawda jest taka, że jeśli nie miałby opcji do zagrania, to musiałby albo znowu się obracać, żeby zagrać do tyłu, no co byłoby ryzykowne, bo przeciwnik byłby jeszcze bliżej jego, albo posłać długą piłkę, co z kolei byłoby ciężkie przy tak krótkim czasie na decyzję. Tutaj przykład dobrego przyjęcia kierunkowego, gdzie od razu ucieka tym zagraniem od rywala do boku. Rozegranie akcji to element, w którym bardzo ważna jest pozycja defensywnego pomocnika i tutaj widząc, że dwójka graczy Manchesteru United musi pokryć zawodników City, wie, że może podprowadzić akcję wyżej i prawdopodobnie nikt do niego szybko nie podejdzie. I tak się dzieje, podprowadza akcję do środka boiska. Jednym z ważnych zadań są również krosy na drugą stronę boiska, które rozciągają ustawienie rywala i pozwalają na nieco swobody. Dlatego piłkarz powinien non-stop obserwować ustawienie swoich partnerów, ale również znajdujących się po drugiej stronie boiska, a nie tylko tych najbliższych. Tu kolejny przykład, gdzie jest on wykorzystany przy rozegraniu ataku pozycyjnego w taki sposób, aby przerzucić piłkę na drugą stronę.
Również w takim momencie, gdy widzi on kolegę niepilnowanego na prawym skrzydle, niedobrze jest czekać zbyt długo z podaniem, ponieważ zagrywając tamtą strefę sprawia, że wszyscy zawodnicy będący w środku muszą zejść bardziej do boku i także nieco się cofnąć. Czasami w takich sytuacjach pomocnicy wchodzą w dribbling, ale mogą to robić tylko wtedy, kiedy są w 100% pewni, że nie stracą piłki i mają wystarczająco przestrzeni na takie rozwiązanie. I zdarza się to może dwa razy na mecz z reguły. Może nawet raz. Jeśli drużynie nie udaje się wychodzić spod pressingu krótkimi podaniami, to jest potrzeba, aby więcej ryzykować, ale normalnie nie powinien tego robić defensywny pomocnik. Jeszcze jedna kwestia na przykładzie Rodriego. Kiedy macie piłkę i macie gracza, który, tak jak tutaj Sterling, pokazuje wam się do gry, często dobrym rozwiązaniem jest podanie mu piłki na tak zwaną ścianę, aby z pierwszej piłki wam ją oddał. Daje to m.in. więcej czasu na decyzję odnośnie rozegrania akcji, ale także zawężenie ustawienia rywali na moment. Ale w tym przypadku nie była to najlepsza opcja, bo tak jak widzimy, nawet De Bruyne zobaczył niekrytego kolegę na prawej flance i to do niego powinno pójść podanie górą. Bo zobaczcie, ilu zawodników United jest w środku, co oznacza, że boki odpuścili w tamtej akcji. Mam jeszcze pojedyncze przykłady zachowań Thomasa i Toniego Kroosa. Zacznę od zawodnika Atletico z ostatniego meczu z Realem Madryt. Popełniał on niewiele błędów, ale jeden zdołałem zauważyć. Zobaczcie, dwóch zawodników Rojiblancos wychodzi agresywnie do przeciwników, ale w środku zostaje niekryty Casemiro i to właśnie Thomas powinien od razu go zauważyć i do niego doskoczyć, bo jest on świetną opcją na podlanie dla Rodrigo. To już spóźniony Thomas, a Casemiro zagrywał z pierwszej piłki do Isco. I ostatnie zachowanie, moim zdaniem najciekawsze w tym materiale. Popatrzcie, co robi Toni Kroos. Najpierw wychodzi do podania, ale widzi kątem oka, że podbiega przeciwnik, więc zmienia decyzję i wycofuje się. Tym samym ściąga tego piłkarza za sobą i robi miejsce dla Modricia na wbiegnięcie między dwójkę przeciwników. Bardzo fajne zachowanie, ale wymagające dużej znajomości swoich zachowań na boisku między zawodnikami. Proszę zostaw subskrypcję z dzwonkiem, aby nie przegapić innych tego typu materiałów, w których analizuję mecze i indywidualne zachowania zawodników na boisku. Zostaw również łapkę w górę dla zasięgu materiału i daj znać, czy podoba Ci się również taki format, oprócz analiz samych spotkań. Do usłyszenia w następnym materiale na początku przyszłego tygodnia. Cześć!